Widzę, w dzisiejszym odcinku zrobię coś absolutnie niesamowitego, bo wydam naprawdę masę, ale to masę siana, żeby zrobić opening prawdziwie OG kont w Fortnite. I wiemy, że kochacie tę serię na moim kanale, ale umówmy się, że jeżeli zostawicie tutaj 10k łapek w górę, to następny odcinek z openingu będzie naprawdę, naprawdę potężny i tak, jakiego jeszcze w życiu nie widzieliście. No to co? Kodzik Smarty13 w sklepie Fortnite i lecimy z tym openingiem. Dobra, widzu, przechodzimy w takim razie do pierwszego konta i mam nadzieję dzisiaj zobaczyć tutaj tylko i wyłącznie OG skiny. Zajrzyjmy do postaci, a w postaciach pustki, pustki, ale chwila, chwila, moment. Mamy Krizabelkę oczywiście, ale jest królewski as bombowy i moi drodzy, to jest mega OG skin, ale mamy też niebieskiego napastnika i to jest też mega dobry skinek. No i jest jeszcze Rdzychu, rozdział 5, sezon 3. Nie wiem, co on tutaj robi. Jeżeli chodzi o lotnię, mamy na tym koncie jeszcze trzepotkę, ale niestety tutaj bez Mako. No średniawka, średniawka. Konto, powiedziałbym, z racji tego, że dzisiaj oceniamy w kategoriach OG, to takie 4 na 10. Dobra, cały podekscytowany czas na kąciwo numer 2. No i mamy tutaj pierwszy level, a w szafeczce trochę skinków jest. Mamy Mandalorianina. Ja nie mam pojęcia, dlaczego ja mam z tą nazwą za każdym razem takie potworne problemy. Zimowy oddział, ten skinek mega mi się podoba. Aquamana. Deadpool! Deadpool tutaj jest! No to jest jackpocik fajny, elegancki, to już mi się podoba. Jest duża szansa, słuchajcie, że tutaj znajdziemy OG skiny. Mamy pakiet zimowych legend. Ten pakiet, pamiętam, że zrobił ogromną furorę. Jest rybcia! Obrzydliwa ryba. Mamy Zenita z 7 sezonu, bardzo fajnie. Czy ta czaszkowniczka będzie różowa? Sprawdzam. Nie. Mamy szronówkę, słuchajcie. Szronówka to jest mega dobry traf. Czy to jest OG Elf? Dobra, słuchajcie, poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale wydaje mi się, że ten styl jest mega OG. No niestety nie mamy tutaj różowej edycji, jeżeli chodzi o Ghoul Trooperkę. Niestety tutaj bez Mako. Jest jeszcze kilof miętówkowy. Ja to widzę! Ja to widzę! Mamy Kill of Minty, moi drodzy! Boże drogi, nareszcie go widzę na własne oczy, bo ja tego tak dawno nie widziałem. Naprawdę, mało osób tym gra i według mnie to jest taka mocna siódemeczka. Nawet 7,5 bym powiedział. Czas na konto numer 3. Od razu wchodzę do skinów. I tu nie ma nic, tu nie ma kompletnie nic. Boże, ja takiego czegoś to nie widziałem. O Jezus, z rok nie widziałem takiego konta. Co tu się wydarzyło właściwie? Co tu jest? To jest puste konto. Nie, no to jest dramat jakiś. Dobra, to nie jest dramat. Zmieniam zdanie jednak. Mamy lotnię Mako, moi drodzy. To nie jest dramat jednak. Wycofuję swoje słowa. To nie jest dramat. Tego konta po prostu nikt prawdopodobnie od dawien dawna nie używał. Ale tak szczerze, no mega, mega niefortunnie się tu zdarzyło, że ta szafka jest po prostu pusta. Przez to, że tu jest tylko lotnia Mako, to daje trójkę. No kurde, gdyby było cokolwiek więcej, było Mega, mega dobrze. No dobra, polotnie Mako, mam nadzieję tutaj na mega nastakowane konto, więc przechodzę od razu do szafeczki. Tych skinków troszeczkę tutaj jest, moi drodzy. Mamy Wiedźmina, jest kompleks tektoniczny, elegancki, bardzo ładny skin. Jest Spider-Manik. To mi się podoba jak najbardziej. Mamy jeszcze Ricka Sancheza, o Jezus, chyba jedna z moich ulubionych postaci. Neymar Jr., bardzo fajnie, elegancko. I mamy Deadpoola. No kurde, ten Deadpool to jest prawdziwe złoto. Jest Drift Nieudacznik, sezon 5, prędkość graniczna, skrzydłowy, no i jest ciemny wojażer. Jest elitarna agentka, jest rdzawy lord z trzeciego sezonu, jest szkarłatna obrończyni, ale to wszystko można kupić. No i jest mistrzyni Mult, ale to też są skiny, które można kupić. Konto takie mało OG bym powiedział. W sensie mogłoby, powinno być znacznie lepiej, ok? Bo te konta kosztowały naprawdę bardzo dużo pieniędzy. To wszystko dzięki waszym łapkom w górę. Jak zostawicie więcej łapek w górę, to będą jeszcze droższe konta na następnym odcinku. Mnie interesują jakieś OG lotnie, ale niestety, niestety tutaj nic takiego nie uświadczymy, moi drodzy. No słuchajcie, ogólnie konto oceniłbym normalnie tak 5 na 10, ale przez to, że tutaj czaimy się tylko na OG skiny, no bo mamy OG sezon, no to ja oceniam to konto dzisiaj? No trójka, trójka w maksie, trójka. Dobra, no tamto konto może było średniaczkiem pod kątem OG, ale mam nadzieję, że to będzie lepsze, więc wchodzę od razu do szafeczki. Zaczynamy od skinków Marvela. Jest również Strong, bardzo fajny, elegancki skinek. Troszeczkę mnie martwi, że ja już jestem w połowie mniej więcej tej szafki, a tu jest dopiero rozdział trzeci. Fajnie, bo jest Deadpool, jest Miałśniak z sezonu drugiego, jest choinka nasza, oczywiście. Mamy Batmana za to i to jest fajny trafik, bo Batman jest mega fajnym skinkiem. Mamy ogniskową, jest Aura, mamy również Dynamo, to jest mega spocony skin, a przynajmniej kiedyś był mega napoconym skinem, tak samo jak piłkara. No i tej Mako nie widzę. No i teraz, jeżeli chodzi o kilofiki, jest Driver, to jest fajna, fajna sprawa, ale my tu polujemy dzisiaj na same OG skiny. Nie no, to konto 2 na 10, no 2 na 10, fajne skinki, eleganckie, podobały mi się, żeby nie było, ale nie ma OG skinów. Ja chcę OG skiny, ja już zdenerwowany jestem. Proszę, żeby to konto było jakieś naszprycowane Dark Knightami i innymi skinami, które są drogie, nie? Proszę, proszę, proszę. Ale wchodzę do tej szafki i widzę rozczarowanie, widzę jedno wielkie rozczarowanie w tym momencie i złość chyba. Czy widać po mnie, że ja się czerwony robię? No co to ma być przecież? No gdzie są OG skiny? Jak to jest sezon 9, najstarszy skin i to taki, który można kupić bez problemu aktualnie. Pewnie ten skin był z 13 dni temu w sklepie, znając rotację Fortnite'a. Nie ma nic, kompletnie tutaj OG. To konto to jest 0 na 10. Kolejne konto, wchodzimy od razu bezpardonowo do szafeczki i Boże drogi, co tu się dzieje? Co tu się dzieje aktualnie? Nie mam pytań, nie wiem, nie mam pojęcia.
Nie wiem, no nic tu nie ma, nic tu nie ma. Dobra, moi drodzy, następne kąciwo, oby było lepsze. Wchodzę od razu do szafki. Dramat jakiś widzę, no dramat, no nawet nie wiem, jak to skomentować tak szczerze, no. Tyle kosztowało, no. Niestety dalej nie było lepiej. Otworzyłem dla was masę kont, które miały być naszprycowane OG skinami, a jedyne co widziałem to żal i zmartwienie na swojej twarzy i obawę, że zwyczajnie nie będę miał czego wam pokazać w dzisiejszym odcinku. Łapałem już naprawdę solidnego doła i zaczęło mnie łapać też mocne zwątpienie, czy ten opening ma w ogóle jakikolwiek sens. Ale na szczęście wszystko wkrótce miało się zmienić. Dobra widzu, wydaje mi się, że to jest po prostu czas na szybką przerwę. Moi drodzy, NESCAFÉ 3 w 1 to idealna mieszanka składników, które tworzą doskonały smak, a przygotowanie to dosłownie 3 kroki. Odrywacie saszetkę, wsypujecie, zalewacie wodą i napój gotowy w kilka sekund. Na szybką przerwę w grze NESCAFÉ 3 w 1 jest idealne. Szybkie do zrobienia, a smak doskonały. Koniecznie sprawdź link, który znajdziesz w opisie, żeby dowiedzieć się więcej i wybierz idealny napój dla siebie. Dobra, mam nadzieję, że po tej szybkiej przerwie będzie po prostu lepiej. Wchodzę do szafeczki i elegancko pakuję się prosto do skinów. Skiny pofiltrowane po sezonie i jest ich tutaj naprawdę mnóstwo. Nareszcie coś się dzieje. Piękne skinki Marvela. Mamy Cerbera, więc skinek z rozdziału piątego również się tutaj znajduje. Jest Peter Griffin, elegancko. Jest Afera. Old Aim Assist 7 mnie zaprasza. Nie, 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 ja bez Aim Assista gram. Ja bez Aim Assista. Pozdro, byku. Skiny z Gwiezdnych Wojen. To jest fajny trafik, elegancki. Mamy Wiedźmina, mamy Doomslayera, moi drodzy. Jest sam Darth Vader, więc ktoś ewidentnie tutaj fanem Gwiezdnych Wojen jest. John Lama, rozdział trzeci, sezon pierwszy. To jest skin karnetowy, jeżeli dobrze pamiętam. Jest Carnage, tym razem <laughs> mówiłem to poprawnie wyjątkowo i to za pierwszym razem. Mamy Neymara, fajny skinek, bo to jest seria ikon. Mandalorianin, bardzo mi się podoba. Fajne kąciwo, powiem wam szczerze. Tutaj nie widzę raczej OG skinków, no skąd to jest potwornie nastakowane. Naprawdę, normalnie oceniłbym je bardzo wysoko. Tu jest mnóstwo Marvela, no ale niestety nie mamy OG skinów tutaj. Tutaj OG skinów nie mamy. O, bardzo fajnie, bo jest Gwiezdna Różdżka. No też znowu kozacki skin po raz kolejny. Mamy też żniwiarza. No wszystko jest tutaj naprawdę na bardzo wysokim poziomie, jeżeli chodzi o to konto. No i mam wrażenie, że w kategoriach dzisiejszego odcinka to jest konto po prostu no 6,5, no może 7. No 6,5 na 10. Dobra, jedziemy z kolejnym kontem. Już jest naprawdę bardzo fajnie. Widziałem potężnie nastakowane konto. Topór Lewiatana. Może od tego zacznę szybciutko, bo ten topór jest stosunkowo rare. No i w tej szafeczce zaczynamy od rozdziału piątego. Ja od razu sobie zjeżdżam niżej. Witają nas takie skiny jak Wieczny i na przykład Złoty Jeleń. Bardzo fajny skinek, by the way. Mamy Arianę Grande. Bardzo fajnie. Fajnie, że mamy Świt Chaosu. To jest super skinek. Mamy zestaw Mistrzowie Magmy. Słuchajcie, często widzimy mistrzów płomienia, ale nie widać tych mistrzów magmy. Mamy również Larę Croft, bardzo fajnie. Ej, ale ten skin fajny!
Ty, ja nie wiedziałem, że taki jest. To tego chyba pierwszy raz widzę, tak szczerze. Dobra, prawdopodobnie nie widziałem go dlatego, że on ostatni raz w sklepie był 1100 dni temu. To jest jakiś mega rzadki skin, albo po prostu mało kto go kupował i dlatego on do tego sklepu nie wraca. Ale bardzo fajny skinek, elegancki, podoba mi się. Jest Shanli, bardzo fajny skinek. Nie wiem, dlaczego Matek tak lubi nim grać. Nie wiem. Choć się domyślam. Naprawdę sporo skinków z Marvela. To jest sieć skażenia seria skinów. O, jest podwójny agent chaosu. Ta wersja zdecydowanie do mnie bardziej przemawia. Zwiadowczyni Galaksji. O cholera, dobra. Jest Syrena i jest Harley Quinn. Zarąbiście. Bardzo, ale to bardzo dużo ładnych skinów. I jest czaszkownik. I teraz tak, no ten czaszkownik, widzę tutaj białą wersję, widzę oczywiście czarną, ale czy będzie fioletowa? Sprawdzam style. I niestety, niestety, słuchajcie, ja mam wrażenie, że ta fioletowa wersja czaszkownika to jest rzadsza niż Dark Knight, nie? Dark Knighta naprawdę miałem już parę razy, ale fioletowego czaszkownika jeszcze nigdy. Jest Petunia. Petunia? Dobra, już myślałem, że to Petunia to jakiś bardzo rzadki skin, ale on był w sklepie ostatni raz 60 dni temu. Nie było tematu. Ale tak szczerze, bardzo mi się podobało i według mnie zdecydowanie to konto zasługuje nawet w kategoriach dzisiejszego odcinka na siódemeczkę. Dobra, jazda z kolejnym kontem i widzę już na samym starcie Drifta Nieudacznika i to jest naprawdę dobry znak. No i skiny mam już posortowane po sezonie i słuchajcie, to jest bardzo dobry znak, bo najnowsze, najświeższe, jakie na tym koncie są, są po prostu z rozdziału drugiego sezonu pierwszego, czyli remiksu tego, który mamy teraz. Ale jest też Zenit z siódmego sezonu. Jestem w połowie szafki, widzę Drifta z piątego sezonu. Jest prędkość graniczna. Mamy Zmierzch Bogów, mega rare skinek aktualnie. No i zjeżdżam sobie jeszcze niżej, jeszcze niżej. Jest Karbit, również rare skin, jest również Omega, jest dowódczyni drużyny różanych, również sezon trzeci. Jest oczywiście Voyager, mamy Rdzawego Lorda, sezon trzeci, bardzo fajnie. Mamy również, ojojoj, mamy astronautów, no i słuchajcie, jest żniwiarz. Żniwiarz jest mega rare skinem aktualnie. Mamy też królewskich rycerzy z sezonu drugiego, których absolutnie już kupić niestety nie możemy. Jest Komando Cieni i mamy również Strażnika Miłości. Moi drodzy, bardzo fajne konto. Wchodzę sobie oczywiście jeszcze w lotnię. Mamy lotnię Fundatora, czyli mamy tutaj ratowanie świata. Jeżeli chodzi o to konto, jest naprawdę pozytywnie. Trochę zabrakło mi tych jeszcze starszych OG skinków, ale tutaj myślę, że zdecydowanie szósteczkę mogę dać. Następne konto i wita nas od razu OG skinek. No i mam nadzieję, że OG będzie również cała szafeczka. Oj, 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 oj. No i tu niestety zbyt wielu skinków nie zobaczymy, słuchajcie, z tego co widzicie. Chociaż mamy giermków, to jest zawsze bardzo fajny, fajny traf. Tych skinków też za dużo tutaj nie ma.
Wchodzę sobie do szafki z lotniami. No jest znowu lotniarz waleczny, jest znowu wal na parkiet, ale niestety Mako tutaj nie uświadczymy. Tutaj też niestety zbyt wiele nie ma. No a szkoda, szkoda, szkoda. Ale jest Take the L jest! Take the L, to jest sezon trzeciego, Take the L-kę mamy. Bardzo fajnie, elegancko. No bo tej emotki absolutnie kupić nie możemy, ona była tylko i wyłącznie w karnecie bojowym w sezonie trzecim, więc bardzo fajnie, że Take the L-ka się tutaj znajduje. Ta Take the L-eczka ratuje trochę to konto, są giemkowie, więc jest spoko, ale 5 na 10. Zalogowałem się na kolejne konto, ale wita mnie Bambik po raz kolejny. On co prawda ma jakiś plecaczek tutaj założony, ale trochę się martwię, że jeżeli na koncie nie ma założonego defaultowo jakiegoś skina, no to będzie lipa. Wchodzę do tej szafki, wchodzę do skinów i jest lipa. Jest straszna lipa. Proszę, nie mów, że zostałem oskamowany kolejny raz na kolejne konto. To jest dramat po prostu, na ile zostałem oskamowany. No i wchodzę sobie szybciutko jeszcze do lotni. Mamy Mako. Jest, dobra, okej. Nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Naprawdę szkoda, naprawdę szkoda, że tych OG skinków po prostu nie ma tutaj więcej, bo byłby naprawdę niezły jackpot i niezły komplecik. No takie 3 na 10 mi się wydaje, no 3 na 10. Nie pamiętam, jak tam to konto z Mako oceniłem, ale chyba 3 na 10. Dobra, właśnie odpaliłem to konto i nie wierzę własnym oczom w to, co ja widzę w tym momencie. Nie wierzę, że ja widzę w tym momencie skina Galaxy. To jest mega rzadki skin. Mega, ale to mega, mega rzadki. To jest naprawdę jackpot. To jest 10, ja nie wiem, czy to nie jest rzadsze niż Black Knight, tak szczerze. To jest cały set po prostu Galaxy w tym momencie na tym koncie wyposażony i ja się kompletnie nie dziwię, bo gdybym ja takiego skina miał na swoim koncie, to ja grałbym nim non-topper cały czas. No i co? Aha, to jest tylko jeden taki skin. Ja pierdzielę. Czajcie to, że ktoś ma konto, na którym jest tylko i wyłącznie jeden skin. A, ale plecaki są już dwa, ale jest to skin związany z Galaxy. Co tu się wydarzyło aktualnie, to ja naprawdę nie mam pytań. No ale mam nadzieję, że nie widzę tego skina po raz ostatni. Widzu, no i co ja mam dzisiaj powiedzieć? No, zostałem trochę oskamowany. Wydałem mnóstwo siana, miały być totalnie OG i rare skiny. No i faktycznie troszeczkę OG i rare skinów widzieliśmy, ale chyba to nie to, na co czekałem. I mam wrażenie, że wy również nie do końca na to czekaliście, więc umówmy się, że wbijacie tutaj 10 koła łapek w górę, a ja zrobię wam najpotężniejszy OG opening, jaki kiedykolwiek widzieliście. Zasubskrybujcie, pamiętajcie o kodziku Smarty13. Nara!